Moje przed i teraz. Brutalna przemiana z 98% do 2%. Byłem w 98%. Harówka, długi, zero życia. Teraz jestem w 2% i mam wolność. Słuchaj, bo to zmieni twoje gówno. Przedtem byłem jak 98% z was. Budzik o 5 rano, 40 godzin plus w pracy dla szefa, rachunki duszące gardło, a na koniec dnia zero wolności. Czekałem na pozwolenie od jakiegoś palanta, by iść na przedstawienie teatralne moich dzieci. Mentalność biedaka. Nie da się inaczej, system jest silniejszy. To pieprzone kłamstwo. Byłem niewolnikiem na etacie. Pies na smyczy, który błaga o ochłap czasu. Teraz? Należę do 2%. Nie mam milionów na koncie, ale jestem panem swojego życia. Mam czas wolny, kiedy chcę. Nie proszę nikogo o urlop. Nie myl się, pracuję dużo, od poniedziałku do niedzieli, ale na moich warunkach. Decyduję co, kiedy i jak. Wyobraź sobie, 98% to stado owiec w zagrodzie, czekające na pasterza, który je doi. 2% to wilki. Polują same, wolne, silne. Ja wyszedłem z tej pułapki i dziś mogę iść na to przedstawienie, a potem wrócić do pracy, bo to ja rządzę. Różnica? 98% przegrywa życie na cudzych zasadach, 2% wygrywa na swoich. Ty nadal w 98%? Pora się obudzić. To nie magia, to zmiana mentalności. W następnym wideo zacznę wyjaśniać, jak to zrobiłem krok po kroku. Komentuj przemiana, jeśli chcesz być w 2%.